W siedemnastym wieku, w czasach wojny smoleńskiej, polski szlachcic Nicefor Jaksa Czernichowski zostaje zesłany na Syberię. Wraz z rodziną bronił Nowogrodu Siewierskiego, a ich los zmienia się na zawsze. Na Syberii Nicefor zgadza się na współpracę z carem, by uwolnić siebie i rodzinę. Rozpoczyna swoją misję w dzikich rubieżach wschodu. Nicefor staje się dowódcą oddziałów broniących szlaków handlowych. Wschodnie rubieże Rosji są pełne niebezpieczeństw. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku jego życie zmienia się drastycznie, gdy rosyjski wojewoda porywa jego bliską osobę. Nicefor nie zamierza czekać na pomoc. Jaksa organizuje bunt przeciwko wojewodzie, co prowadzi do jego tragicznej śmierci. Jego odwaga wzbudza strach w sercach Rosjan. Aby uniknąć kary, Jaksa ucieka i przepływa Amur z grupą kozaków. Zaszywa się na pograniczu chińsko-rosyjskim. Tam, w miejscu dawnej twierdzy Ałbazin, Jaksa zakłada nową fortecę. Żyje wśród miejscowych, szanując ich kulturę. Państwo Jaksy staje się symbolem nadziei dla rdzennych ludów. Wspierają go w jego dążeniach do stworzenia nowego królestwa. Jaksa zdobywa nowe terytoria aż po rzekę Zeję. Obywatelami stają się zesłańcy z Syberii oraz Polacy. Rosjanie widzą w księstwie Jaksy zagrożenie. Ich wysiłki, by odzyskać ziemię, nasilają się. Jaksa wchodzi w sojusz z Rosjanami, by zabezpieczyć swoje państwo. Decyzja ta nie jest łatwa. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Jaksa składa hołd carowi, co prowadzi do uznania księstwa przez Rosjan. To moment triumfu. Niedługo po uznaniu Jaksa najeżdża Chiny, zyskując sławę i szacunek. Jego oddziały są w gotowości. Władca Jaksy zdobywa łupy, a jego państwo rośnie w siłę. Jednak śmierć władcy zmienia wszystko. Po śmierci Jaksy jego państwo popada w ręce Rosjan. Zaczyna się proces podporządkowania. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim roku chiński cesarz Kangxi planuje zniszczenie księstwa Jaksy. Rosjanie czują strach. Oblężenie Ałbazina w tysiąc sześćset osiemdziesiątym piątym roku kończy istnienie księstwa Jaksy. Ostatnie dni walki są dramatyczne. Jaksa Czernichowski zostaje zapomniany, a jego historia znika z kart dziejów. Ale czy musiało tak być? Jaksa był wybitnym politykiem, który potrafił zjednywać ludzi i balansować między mocarstwami. Gdyby Jaksa przeżył, historia jego księstwa mogłaby potoczyć się zupełnie inaczej. Jakie byłyby dalsze losy? Pamiętajmy o Jaksie Czernichowskim, bo dokonał rzeczy wielkich,